Nazywam się Marta. Mam 32 lata i od 11 lat jestem samotną matką. Ojciec mojego syna, Krzysia, zniknął tuż po porodzie. Mówił, że to za dużo i że potrzebuje czasu. Nigdy nie wrócił. Na początku byłam pełna gniewu, potem pustki. Dziś wiem, że nie warto oglądać się za kimś, kto nie chce być częścią twojego życia. Samotne macierzyństwo to była walka o przetrwanie. Pracowałam w sklepie spożywczym, często po 12 godzin. Wracałam do domu tak zmęczona, że marzyłam tylko o poduszce, a mimo to siadałam z Krzysiem nad matematyką, bo prosił o pomoc. W portfelu czasem zostawało 20 zł i musiałam decydować, czy kupić makaron i chleb, czy jabłka, o które prosił. Pamiętam zimy w wynajmowanym mieszkaniu. Grzejniki ledwo działały, więc spaliśmy pod dwoma kołdrami i kocami. Krzyś pytał: mamo, czemu nie włączysz kaloryfera mocniej? A ja odpowiadałam wymijająco, choć prawda była prosta. Nie było mnie stać na wyższe rachunki. Najgorsze było poczucie, że nie mam prawa do marzeń. Moje życie było pracą i obowiązkami. Wtedy los się odmienił. To był zwyczajny dzień. Sobota, poszłam z Krzysiem na targ po warzywa. Przy jednym ze straganów sprzedawano też domowe ciasta. Krzyś